Biało do nominatora. Gdzie jesteś? Pojechałem do Gdyni. Marian jest tutaj na wakacjach jeszcze kilka dni. Wpadłem go odwiedzić. Okej, jesteśmy. Piękna pogoda, elegancko. Chodzę po Śródmieściu, głównie Świętojańska. Widzicie kogoś? Sprawdzamy okolicę. Jest poranek, rano przeważnie pusto. Mamy kogoś na dziesiątego lutego. Wychodzi z C H Batory w stronę trzeciego maja.
Hej, cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Jak masz na imię? Nominujemy najładniejsze dziewczyny z Trójmiasta. Co?
Co to jest?
Na YouTubie, zabawne Miss Polski nowe takie, starego już nikt nie ogląda. Robię nowe, nominuję dziewczyny z zaskoczenia i jeżdżę po wszystkich największych miastach w Polsce. Jak masz na imię?
Zuzia.
Don't walk away from me.
Pięknie, wakacje. Szukamy pięknych dziewczyn, dobrze to wymyśliłeś. Normalnie siedzielibyśmy w jakiejś przyziemnej pracy.
Don't walk away from me. Don't walk away from me. Don't walk away. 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 Don't walk away. Don't walk away. Don't walk away from. Here we go.
Widzimy kogoś na obrońców Wybrzeża Świętojańska. Okej, sprawdzę to, jestem niedaleko.
Dziewczyny, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądacie za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Jak macie na imię?
Nikolina.
Ni- Nikolina?
Tak. O!
Obrazek z Jezuskiem, masz szczęście.
Dostałam się!
No, tak?
Ja!
Przejdę przez Kamienną Górę i promenadę. Okej, jesteśmy w pobliżu. Sprawdzimy okolicę. Wysoka blondynka na Armii Krajowej Świętojańska.
Cześć, przepraszam. Hej, to jest Miss Polski dwa zero. Wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą.
Słucham?
Nie, wyglądasz za dobrze, ludzie się skarżą.
Dzięki, dzięki.
Jak masz na imię?
Anet.
To jest kanał, tam jest obrazek z Jezuskiem, na szczęście.
Trzy idą dziesiątego lutego na skwer Kościuszki. Są na wysokości C H Batory.
Dziewczyny, cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądacie za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Nominujemy najładniejsze dziewczyny z Trójmiasta. Jak macie na imię?
Nikola, Wiktoria.
Nikola Magda. Wiktoria.
Znów obrońców Wybrzeża, Świętojańska. Widzimy dwie, chyba kradną rowery.
Dziewczyny, sorry, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero. Wyglądacie za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Jak macie na imię?
Nina. Julia.
Chyba zapowiada się piękny zachód słońca. Polatamy jeszcze chwilę. Biały orzeł do nominatora. Biały orzeł do nominatora. Podaj pozycję. Jestem przy fontannie. Okej, widzimy. Idzie placem zdrojowym na przyjaciół Sopotu.
Cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero. Wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Nominujemy <laughs> najładniejsze dziewczyny z Trójmiasta.
Mam dowód pokazać?
Jak masz... Nie, nie musisz.
A zapraszam na lody.
Biorę też, ja też coś mam. Jak masz na imię?
Proszę bardzo, tutaj Gosia.
Gosia, super.
Gosia, to zostanę spisana.
Kolejna wyjdzie za moment z Monte Cassino.
Cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą.
Dziękuję, przepraszam, idę do pracy.
Tylko imię potrzebuję, tylko imię potrzebuję.
Iga.
Sprawdzam plażę. Przydałyby się jakieś dziewczyny w bikini. Musisz wrócić tam, gdzie byłeś wcześniej.
Dziewczyny, cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądacie za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Jak macie na imię?
Natalia i Monika.
Jeszcze raz.
Natalia.
Natalia, Monika.
Monika.
Zostań na pozycji, to chyba najlepsze miejsce, większość tamtędy przechodzi.
Cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Jak masz na imię?
Daria.
To jest Miss Polski dwa zero. Wyglądacie za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Jak macie na imię?
Natalia.
Natalka?
Asia.
Asia. Macie obrazki z Jezuskiem, na szczęście. Cześć, cześć. Przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero. Jak masz na imię? Dobra.
Mission failed. We'll get them next time.
Dobra, lecimy na Gdańsk. Wstąpię jeszcze tylko do Olivia Star. Też chcę popatrzeć na to wszystko z góry. Może coś przy okazji zjem.
Oliwia, najwyższy budynek na Pomorzu.
Biały orzeł do nominatora, podaj pozycję. Jestem w Gdańsku, dosłownie widzę Gdańsk. Okej, jesteśmy. Jest, idzie z tą giewną na most zielony. Dobra, idę.
Cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero. Wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Nominujemy najładniejsze dziewczyny z Gdańska. Jak masz na imię?
Lecimy długą pod forum, sprawdzimy też okolice dworca. Blondynka na przystanku po drugiej stronie ulicy.
No cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero. Wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Jak masz na imię?
Ania.
Targ Sienny, Targ Rakowy jest pomiędzy budynkami.
Przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero. Wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą.
A, Julia.
Jak masz na imię?
Okej, wracamy nad Motławę. Przy fontannie Neptuna, róg Długa, Kramarska.
Cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. To jest nowe Miss Polski takie, jak masz na imię?
Mam na imię Nikola.
Dwie schodzą z mostu Zielonego na nabrzeże Motławy.
Dziewczyny, cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądacie za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Nominujemy dziewczyny najładniejsze z Gdańska. Jesteście z Polski? Mówicie po polsku?
Tak.
Tak? Super. Jak macie na imię?
Fida.
Następna na Angielskiej Grobli, idzie w twoim kierunku.
Cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Nominujemy najładniejsze dziewczyny z Gdańska. Jak masz na imię?
Idzie z Stągiewną w stronę Baszty.
Cześć, przepraszam. To jest Miss Polski dwa zero, wyglądasz za dobrze, dzisiaj ludzie się skarżą. Jak masz na imię? Tylko imię potrzebuję. Cześć, przepraszam. Jak masz na imię? Wybieramy najładniej. Jak?
Kinga. Jestem po pracy godziny.
Ja też, kurczę, już zaraz będę miał dwanaście godzin chodzenia po mieście i nie mam na odcinek nawet. Musisz ratować honor Gdańska.
Tak? Ja już.
No.
Dobra, to by było chyba na tyle. Jutro musimy być już w Szczecinie.